W tym odcinku. To jest auto jeżdżone do kościoła. Po bułki, na wybory, głosowanie. Powiem szczerze mówiąc, że jak zaczęły napadać 4 auta w kierunku ronda i zaczęły się przekładać, przestałem czuć się pewnie. No. A tak to się zaczęło. Partnerem specjalnym odcinka zostaje firma KApart Silniki.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't
Michał idzie sprawdzić stanowisko, ale to nie znaczy, że jeszcze coś się dzieje, bo jeszcze w tym momencie nic się nie dzieje. Przede wszystkim dzień dobry.
Idę przytulić Krzysia.
Dokładnie 2 razy w tym roku się widzimy, 2 razy więcej niż w tamtym roku. Nie, w tamtym roku raz.
Kiedyś widywaliśmy się prawie co tydzień, bo bywały takie czasy, a teraz dwa razy do roku.
Tak.
To jest w ogóle.
To już jest great success, jak to mówi Borat. Na stanowisku, czyli niektórzy już pewnie domyślają się, o co chodzi. Powtórka sprzed 3 lat temu. Czyli tutaj był drift, tutaj było bardzo mokro i to prawdopodobnie po części troszeczkę zepsuło to wydarzenie. Drifting wraca na Sokołów Małopolski z celem po prostu pokazów. To będzie impreza pokazowa, impreza typu show. Jeździmy od godziny 12 do godziny 19, za chwilę będzie briefing, a trasa wygląda dużo lepiej, jest dużo bardziej to zarysowane niż 3 lata temu, więc to jest sam plus tego, co widzę. Za mną widzicie rondo, bardzo ładnie zrobione rondo, czyli to, co zawsze urozmaica i bardzo pompuje po prostu wydarzenie, bo tutaj jest dym, tutaj są już doklejki, jest zabawa, jest blisko 30 aut, włączył się mały przester. Chłopaki docierają się na stanowisku, ustalmy. Wygląda to naprawdę bardzo, bardzo fajnie, dużo lepiej i pogoda zapowiada się bardzo ok, więc długie pokazy driftu, długi DriftShow, Sokołów Małopolski. Zaczynamy od briefingu zaraz, a potem będą jazdy, 7 godzin jazdy, więc bardzo, bardzo dobrze i wygląda to bardzo, bardzo fajnie. A ja na samym początku przypominam, że firmą, która mnie wspiera w tym sezonie, jest firma Lostark, stacja demontażu pojazdów, gdzie możecie znaleźć części zapasowe do swojego samochodu lub zezłomować po prostu auto. Także firma Gitcar, szpilki i dystanse, firma M-Garage Motorsport, gdzie możecie zbudować profesjonalne auto do driftu. A w tym odcinku, podobnie jak na Izdebkach, partnerem specjalnym odcinka zostaje firma KApart Silniki. Dziękuję bardzo. Batmanie, jak widać, ty jesteś. Auto tym razem zapasowe, Sokołów, impreza typu show. Troszeczkę zabawy dzisiaj.
Tak, E36, 3 litry. Mam nadzieję, że wystarczy na tą trasę. Będziemy kleić pary. Mam nadzieję, że grube. Są koledzy znajomi z zawodów driftingowych Mistrzostw Polski, Michał Wojtan i wielu innych. Mam nadzieję, że będzie fajna impreza.
And we'll Grow in number.
Troszeczkę zabawy dzisiaj.
Troszeczkę zabawy dzisiaj, jak najbardziej. Coś trzeba.
Ostatnia impreza w tym roku dla ciebie?
Nie, nie, nie. Planuję 17 październik Jastrząb, jak siądzie pogoda. No i wtedy może ewentualnie, ale chyba że będzie pogoda, to walczymy dalej.
Jak tam poczciwa fałeczka już, nie 3 litrówka.
No już trochę objeżdżona, działa spisuje się bardzo dobrze, także jest okej. Jest okej. W zimie zobaczymy, może kompresor leci. <laughs>
Krótki briefing, czyli element, który często bywa na zawodach albo na imprezach typu show, odprawa dla zawodników, jak jeździć, kiedy wyjeżdżać, po prostu co wiedzieć trzeba, żeby się pobawić tutaj dobrze, jako kierowca.
Kiedy będziecie jeździli w parach, może nawet większa ilość, nie wiem, czy organizatorzy pozwolą, ale kiedy będzie jazda w parach i jadący z przodu wyspinuje lub popełni jakiś błąd, a będzie dystans pomiędzy jadącym a czy tym liderem, czy jadącym z przodu, a osobą goniącą, to bardzo was proszę, nie naprawiajcie tego błędu od razu. To, że wy zwolniliście, wyspinowaliście, no to ktoś to widzi. Natomiast jak zaczniecie cofać lub gdzieś tam obracać samochód zaraz przed jadącym za wami, to może to zrobić ogromny problem.
No to co, mały rozkład jazdy, poglądamy troszeczkę przejazdy, potem pójdziemy na serwis, poglądamy, co dzieje się na serwisie, skrobniemy się na prawym z kimś, kto fajnie klei pary, tak się będziemy bawić cały dzień. Patrzcie na to! Dwa przejazdy, ile osób już? Wow, wow.
Pozdrawiam i zapraszam na imprezę.
Organizator, współorganizator, wie, co mówi.
Just let me fall to my grave. Just let me fall to my grave.
A ode mnie takie dwa słowa. Kamil Matejko, bardzo dobrze, że wróciłeś do driftu, bo bardzo dobrze ci to wychodzi.
Skoro już powiedziałem A, to muszę powiedzieć resztę cyfry. Bardzo pochwaliłem Kamila Matejko, że wrócił tutaj do jazdy i to jest bardzo fajny temat. Ale żeby to potwierdzić i zobaczyć, jak to wygląda z drugiej strony od osób, które naprawdę fajnie jeżdżą i klepią się po drzwiach, to akurat z nim się przejedziemy ze dwa przejazdy, zobaczymy, jak kleją pary tutaj, jak wygląda cały feeling trasy, jak on się bawi za kierownicą, bo wygląda to naprawdę spektakularnie. A zgodnie z oczekiwaniami troszeczkę przejażdżki po prawej stronie. Kamil wrócił, Kamilowi dobrze idzie, Kamila nie będę więcej chwalił.
No ja nie umiem jeździć.
Zdania są podzielone. <laughs> Pamiętajcie, drogie dzieci, tak się jeździ w BMW. Kurwa, ogień! Bella kurwa deska! Trochę w zły moment się szyliśmy, bo jest akurat teraz przerwa, ale wrócimy do tematu, zostawimy sobie tutaj kask, a ja się próbuję wydostać ze środka. Danke, danke. Jak człowiek jest Mongo, to technologia go gubi. Marcin podał mi jeszcze gifty do licytacji, widzę koszulkę, rozmiar XL i dwie wlepki, które zostały, bo resztę ktoś zakosił. Idę zanieść Michałowi.
Kamizelce w kolorze mojej biuty, kamizelce do właściwego.
Może ktoś trochę pieniążków za to weźmie. Jak chcesz, to mogę ci zostawić.
Oczywiście, że chcę. Dobra. Mamy jeszcze koszulkę i naklejki od Batmana. Batman, czyli Marcin Gałat, który jest z nami, który dzisiaj takim jeździ naprawdę smutnym samochodem.
Zostawię ci tutaj.
Marcina Gałat. Marcin ma fenomenalny pojazd, który został zbudowany nie tak dawno został ukończony. Fantastyczne BMW M2, bo to jest M2 z silnikiem LSX Biturbo.
Tak. Jeszcze mała przerwa, krótka prezentacja samochodu Sławka Drzała, czyli to, co wcześniej mówiłem, osoby, która wraca po dłuższym czasie, ale was jest dużo!
Sławowi Zaufaniu wielkie brawa.
Zajebiście. Ty, dużo ludzi, nie?
No to bazą było BMW F32.
Michał się ucieszony.
Body kit został sprowadzony z Ukrainy. Na ten moment jest zapasowy silnik z mojego starego E36. No i większość rzeczy ja stworzyłem. <laughs>
Okej, zapasowy silnik, czyli jednostka produkcji BMW, prawda? To mamy 2,5 litra Strokera, czyli bez nie Strokera, ale 2,5 litra turbo o mocy 5, 650,
700 koni.
700 koni mechanicznych. Drodzy Państwo, jest ze mną Wojtek, jest ze mną również Kazimierz. Dajcie im ogromne brawa, powiedzą coś o swoich samochodach, ale ja dokończę. O, ogromne brawa.
Okej, wiemy mniej więcej teraz, jakie jest serduszko, no ale jakie są plany, bo powiedziałeś, że tymczasowo mamy taki silnik, zatem masz na pewno jakieś plany na wymianę serca. Czy to będzie 2JZ klasycznie, czy jakiś zupełnie inny pomysł?
Jeżeli chodzi o silnik, to pewnie dalej zostanę przy BMW, bo jeżeli bym budował Nissana, to by była Japonia, a jeżeli buduję niemieckie auto, to zostaje niemiecki silnik.
Możesz powiedzieć, dlaczego nie jeździ też, uchylmy rąbka tajemnicy, bo jeździsz czymś innym w dniu dzisiejszym. Co to za pojazd? Może kawałeczek historii tego niezwykłego samochodu? Ja znam, ty znasz, ale państwo nie znają.
Jest to samochód z dość dużym rodowodem. Jest to pierwszy wóz Kuby Przygońskiego. Z jednych z ciekawszych newsów to zrobiłem rekord prędkości 230 na godzinę przy inicjacji driftu. Robi wrażenie.
I to był, szanowni państwo, oficjalny rekord Guinnessa przez jakiś czas.
Także mam wysoką poprzeczkę. <laughs> Awarii uległa obecnie skrzynia i wał jest na szybko zespawane, żeby mógł cokolwiek się poruszać.
Co tam, panie organizatorze? Chyba dobrze.
Jest dobrze.
Zadowolony?
Ja tak.
<laughs> Jest dobrze.
Trzeba przyznać, że to jest naprawdę kawał samochodu. Dziękujemy bardzo, Kazek!
Skończył się show, wracamy do jazdy. Szybki przeskok do Micha. Jeszcze coś tam się chłopaki poszturchają. Landyna została w domu na odpoczynek, a tym razem auto zapasowe do zabawy for fun. Wykorzystywane. I to bardzo dobrze wykorzystywane. Bardzo dobrze. Bardzo dobra robota.
Zatem tak, mamy plakat z autografem Joanny Jędrzejczyk. Kwota 10 zł niech będzie kwotą wyjściową. Świetnie, rewelacja, 120 będzie.
I taki mały, nazwijmy to ołtarzyk upamiętniający Artura Szala, czyli osobę, dzięki której ja sam osobiście troszeczkę zawdzięczam, bo to jest osoba, która niejako odegrała rolę w tym, co teraz robię. Czyli zabierała mnie na pierwsze drifty na tor tu Czempy, samochód Arturka, nieskończone zdjęcia.
Trying to get my attention, trying to get your redemption. But now that I'm gone, you want me back. Yeah, I gave you everything, gave you a diamond ring to watch it fall from your hand. I don't wanna love again, 'cause I'll be living with regret. I don't wanna love again.
W aucie Kaparta u Kaska zblokowała się skrzynia. Kazek jeździł tylko na trzecim biegu, bo nie ma innego wyjścia. Teraz widzę sympatyczny dymek wydostający się spod maski, czyli płyn chłodzący poszedł w kosmos. Bardzo dobra robota. <laughs> Też bądź co troszeczkę skromna, ale mimo tego strefa zlotowa, a z tyłu widzę M4 Sławka Drżała, o ile się nie mylę, Słania. M4. Bardzo fajny projekt, fajnie, że wraca troszeczkę do jazdy, bo w tym czasie, kiedy ja zaczynałem, on akurat kończył jazdę, czy DMP, czy jakieś festiwale motoryzacyjne w Rzeszowie, dawne dzieje.
Już Sainz jest pierwszy.
Zrobiło się troszeczkę ciszej, to się w końcu nie muszę drzeć. Teraz mały flashback. Przypomnijcie sobie, jak to wyglądało 3 lata temu, kiedy tutaj byliśmy i też jest z tego relacja. Całkiem inne warunki. Jak to pogoda potrafi zmienić oblicze imprezy.
Raczej nie bardzo. Jakby co,
Tym razem fociłem, nie nagrywałem, ale sami widzicie, troszeczkę trącnął beton Chester i w tym momencie niestety poddało się zawieszenie.
a wahacz jest, no, do wymiany. Myślę, że nie tylko wahacz. Ale powiem ci, że to nie wyglądało tak groźno po tym, jak uderzyłeś i jechałeś dalej.
Jest wojna, muszą być ofiary.
Więc wielkie brawa za opanowanie.
Dziękuję bardzo wszystkim. Dla mnie dzisiaj jazda się zakończyła. Mam za mało czasu, żeby to wyjeździć. Niemniej jednak myślę, że było fajnie, tyle, że jest na to mnie stać. Dziękuję wszystkim.
Sponsorowany przez PMG Gastro, Chester Garage to jego miejsce.
Dobrze było. Wow, blisko. Ostatnie 2 godzinki, ostatnie półtora godzinki nawet. Powoli się niektórzy już zwijają, bo auta dostały troszeczkę po tyłku. Na takich placach wbrew pozorom samochody dostają bardzo duży wpiernicz. A z autem Kaparta BMW 36 M54 Turbo trwa dalej walka. Wahaczyk się zesrał, ale chłopaki naprawiają, powinni jeszcze wyrobić z tym. Jak tam, panie kierowniku, będzie co z tego?
Na kwadrans jazdy.
Zawsze coś lepszy kwadrans niż 12 minut.
Falling, 'cause you know we gon' fly. 'Cause we be on the top floor. 'Cause we be on the top.
To ja mam teraz takie wyzwanie. Niech taki event będzie co roku. Celujcie w dobrą pogodę, bo jak pokazuje doświadczenie, za drugim razem, kiedy pogoda jest właściwa, tych aut jest troszeczkę, to jest naprawdę świetne wydarzenie, bo publiczności jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Więc co, może za rok powtórka? Nie musicie pędzić, jeszcze nie w tym roku, niekoniecznie musi być, bo wiadomo, różnie może być, jeżeli chodzi o COVID. Tfu. Ale za rok powtóreczka? To było zajebiste.
Troszeczkę zgodnie z oczekiwaniami dopadł nas zmrok. Już coraz mniej widać ostatnie przejazdy. I tyle. I nagrody. Najlepsza para, najlepszy zadymiarz i o ile pamiętam, najlepsza jazda techniczna. Fajnie. Zapytacie się mnie, dlaczego tak kocham drifting, inni mówią, że faworyzuję. To jest właśnie ta kontaktowość, którą nie zawsze widać na treningach, ale tutaj widać w bardzo wielu parach. To stukanie się po drzwiach, ale on dalej jedzie mimo tego, nie daje się wypchnąć. Piękne.
'Cause we be on the top. Don't be afraid of falling.
Powiem szczerze mówiąc, że jak zaczęły napadać 4 auta w kierunku ronda i zaczęły się przekładać, przestałem czuć się pewnie.
Koniec jazdy, słuchajcie.
No, to jest jeden z tych niewielu momentów. Dwa auta są jeszcze obliczalne, ale 4, o, to się różne rzeczy mogą dziać, więc wow.
Posłuchajcie, jeszcze chciałbym po raz kolejny podziękować partnerom, sponsorom tego wydarzenia. Najlepsza para Michał Wojtak, Kamil Matejko. Wielkie brawa.
A Wojta pojechał do domu.
Największy skill Piotrek Kulasa. Ogromne brawa. I największy zadymiarz Tyso Sławek Kiernicki.
Prawdę mówiąc, nie wiem, czy w tym momencie mnie widać, bo faktycznie blada noc już nas powoli została. Szybka ucieczka do domu, podładować akumulatory, zrzucić zdjęcia, filmy. Jutro uderzam na trening jazdy sportowej. Z tego będzie fotorelacja, nie będzie z tego tym razem relacji. Jak są takie ciekawsze te JS, jak w tym roku był zimowy, bardzo fajny w okresie zimowym, gdzieś w styczniu chyba albo w lutym, to z tego można było akurat bardzo fajnie zrobić coś ciekawego. Z tego akurat nie będzie. Dziękuję jeszcze raz moim partnerom za wsparcie w filmie Lostark, stacja demontażu pojazdów Gitka, Szpilki i Dystanse oraz M-Garage Motorsport. Gościnie w tym odcinku dodatkowo jako mój partner specjalny została firma KApart, za to też bardzo, bardzo dziękuję. Widzimy się niebawem, świetny event, liczę na powtórkę za rok z jeszcze mocniejszą obsadą, chociaż chłopaki w tym roku naprawdę dali radę.